Czy ty mnie słuchasz do diabła?
Ja zwariowałem? Tak?
Nie lepiej mu w tej chwili pomóc wydostać się z tego całego bagna?
Magda.
Tylko wracaj szybko, proszę. No leć.
Czy ty wiesz coś, czego ja nie wiem?
Myślę, że Marta w pierwszym momencie jest mocno przestraszona tym faktem, że Budzyński się dowie, z jakiego powodu Magda zachorowała. Wolałaby, żeby to się nie stało.
A co to jest?
Wiesz, co to jest. Jeśli jest ktoś bliski w tym kręgu podejrzanych, to się zawsze jakoś chyba go instynktownie broni. Ciągle nie wierzyłem, że to on mógłby za tym wszystkim stać.
Wydawać by się mogło, że Łukaszowi wszystko już się poukładało w życiu. To życie zaczęło jakoś wychodzić na prostą. No ale niestety karma wróciła do niego.
Idę na policję.
Nie, nigdzie nie pójdziesz. Marta boi się nie tylko o relacje Łukasza z Budzyńskim, czy o swoje relacje, tylko no, boi się po prostu, że to się może skończyć więzieniem. To dla każdej matki jest dosyć przerażająca, myślę, wizja.
Mam dowody, odciski palców i zeznania świadków. Dostaniesz dziesięć lat bez zawiasów. Złapanie na gorącym uczynku kogoś najbliższego to jest miliard sprzecznych emocji, od szoku po złość, gniew, ale też przede wszystkim taka bezsilność z powodu własnej naiwności chyba. Dla mnie to już koniec. Koniec nas jako rodziny i koniec wszystkiego.
Myślę, że Łukasz tak naprawdę nie jest zaskoczony reakcją Budzyńskiego. No to jest też, też taka ikoniczna scena zamknięcia pewnego etapu w życiu Łukasza. Ta spirala kłamstw no była już nie do zniesienia. Także gdzieś tam rzeczywiście to poczucie ulgi w Łukaszu yy, na pewno nastąpiło.
Załatwiłem ci pracę i pokój pod Warszawą.
Wiesz, że to jest szantaż, prawda?
Ruch po twojej stronie. To nie jest kara przede wszystkim. To jest wyciągnięcie ręki w sposób być może i brutalny, ale tak naprawdę edukacyjny.
Cena jest e, minimalna. Mówię o pracy w hospicjum. No ale niestety Katia nie może się z tym pogodzić, że Łukasz e, musi na jakiś czas wyjechać, musi zostać sam, poukładać sobie to wszystko w głowie. Wszystko co dobre.
Niech się nie kończy. Niech się nie kończy, zamieszkajmy razem, wynajmiemy coś małego, nie wiem.
W oczach Katii Łukasz jest przede wszystkim takim, no takim silnym charakterem, ale też widzi pod nim takiego małego chłopca, o którym trochę marzyła, bo gdzieś tam wcześniej nie miała możliwości zakochania się w żadnym chłopcu, bo tato jej nie pozwalał. Więc ona widzi w nim trochę chłopca, a trochę też takiego silnego mężczyznę, z którym mogłaby spędzić resztę życia.
Ja cię kocham.
I to mnie właśnie martwi. Łukasz nie jest gotowy na taki związek, sam musi najpierw sobie wszystko poukładać w głowie i, i, i swoje rodzinne relacje jakoś na nowo zbudować i, i zbudować zaufanie do siebie. Zawiódł wszystkich po kolei. No i teraz musi ciężko na to zapracować, żeby ktoś mu znowu zaufał. Spróbuję się zmienić, ale nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe.
Z kogoś niedojrzałego ma szansę się stać kimś empatycznym, to jest szansa na nowe rozdanie. Czy ono będzie lepsze? No nie wiem, mam nadzieję.
Więcej informacji o dalszych losach bohaterów serialu M jak Miłość znajdziecie na naszym facebookowym profilu. Do zobaczenia.